Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym opowiemy, właściwie Przemek opowie o fotelikach. Powiem Wam, że ja miałam fotelik po Tymku, natomiast po urodzeniu okazało się, znaczy zaczęłam tak czytać, kombinować, też z Tobą skonsultowałam, że jednak przez te 6 lat bardzo dużo zmieniło się, jeśli chodzi o bezpieczeństwo dzieci i o to, jakie foteliki mamy na rynku, że postanowiłam tak i tak popatrzyłam na ten mój stary fotelik i uznałam, że on chyba jednak nie spełnia już moich oczekiwań i postanowiłam wybrać nowy. Zanim ja Wam powiem, jaki model wybrałam, to oczywiście chcę Ciebie zapytać, bo to jest dość trudny temat, jeśli chodzi o wybór fotelika, trochę kontrowersyjny. Ja też już rozmawiałam z różnymi mamami, które mnie obserwują, że ciężko jest w sumie wybrać taki fotelik, więc ja bym chciała Cię zapytać o to, na co zwrócić uwagę, od czego zacząć wybierając fotelik dla dziecka, ten pierwszy fotelik.
Tak naprawdę moim zdaniem jest to najistotniejsza kwestia w wyborze wszystkich rzeczy dla dzieci. Dlatego, że dobrze dobrany fotelik to jest bezpieczeństwo naszego dziecka. Więc moim zdaniem, oczywiście poza wszystkimi trendami, kolorami i tego, co nam się podoba, powinniśmy wnikliwie usiąść i przejrzeć testy bezpieczeństwa. Jest już naprawdę tego bardzo dużo, testy są robione w sposób naprawdę rzetelny i tym powinniśmy się kierować. W momencie, kiedy mamy już wózek, bo zazwyczaj mamy jednak na początku, zajmujemy się wyborem wózka, jeżeli mamy już wybrany wózek, to wtedy możemy zacząć myśleć o foteliku, bo oczywiście w dzisiejszych czasach fotelik będzie nam potrzebny do tego, żeby móc go wyciągnąć z auta i zamontować na bazie wózka. Więc jeżeli przejrzymy już wszystkie testy, które gdzieś tam nam wpadną w ręce, w internecie, porozmawiamy, to głównym kryterium należałoby przyjechać do sklepu i przede wszystkim zmierzyć fotelik w aucie.
No właśnie, bo różne samochody mają różny kąt nachylenia kanap z tyłu, tak? I nie każdy fotelik.
Tak, to jest kluczowe przy dobieraniu, ze względu na to, że różny właśnie kąt kanapy może spowodować, że fotelik, który wybraliśmy i który nawet jest świetnie oceniony w teście bezpieczeństwa, niekoniecznie pasuje do naszego auta. Wielkość auta również ma znaczenie, no bo po zamontowaniu fotelika może zdarzyć się sytuacja, że osoba jadąca przed fotelikiem będzie miała duży dyskomfort ze względu na to, że przedni fotel będzie musiał być przesunięty zbyt mocno do przodu.
A to też nie jest bezpieczne.
Pod kątem bezpieczeństwa to jakoś mocno nie wpływa, tylko osoba jadąca po prostu wtedy ma zupełnie dyskomfort, bo siedzi praktycznie na szybie, więc jeżeli przyjedziemy już do sklepu, wybierzemy fotelik, dobierzemy go do naszego kształtu kanapy, do naszego wielkości samochodu, no to wtedy oczywiście możemy szaleć i wybierać design, kolor, model. Przez 6 lat zmieniło się naprawdę bardzo dużo. To, co dzisiaj praktycznie sprzedajemy każdemu klientowi, to są bazy do fotelików.
Kiedyś te bazy były naprawdę czymś, co może połowa klientów kupowała. Trochę ze względu na cenę i trochę też na jednak brak świadomości, w czym ta baza tak naprawdę może nam pomóc. Dzisiaj praktycznie wszyscy klienci wychodzą z bazą ze sklepu, bo po pierwsze jest to dużo łatwiejsze, w niektórych firmach podnosi to bezpieczeństwo. No i to, co jest od może kilku lat na rynku, to są fotele rozkładane. Ze względu na to, że mamy coraz częściej używają tych fotelików długo zapięte na stelażach wózków, powoduje, że no, rehabilitanci grzmią, że te postawy dzieci w przyszłości nie będą dobre, ze względu na to, że dziecko nie powinno w tych zgiętych skorupkach spędzać dłużej na początku niż 1,5 godziny dziennie.
No właśnie.
Więc producenci, idąc w stronę i wygody, komfortu, ale również zdrowia naszych dzieci, zaczynają proponować foteliki, które na stelażach wózków można rozłożyć na płasko.
Czyli w samochodzie nie rozłożymy na płasko fotelika?
Są już też firmy, które nawet w aucie pozwalają nam rozłożyć, zwiększyć komfort w trakcie jazdy, ale większość marek póki co skupiła się na tym aspekcie wózkowym. Czyli na wózku fotelik możemy do pozycji leżącej rozłożyć.
Jasne, no ktoś by mógł powiedzieć, że po co wkładać dziecko do fotelika, lepiej do wózka, ale jak się przemieszczamy, musimy na chwilę wyskoczyć, coś załatwić, to wyciąganie wózka całego.
Są sytuacje nawet tak, że mamy, nie wiem, jadą na szczepionkę, dziecko jest rozdrażnione po tej szczepionce, chcą jeszcze po drodze coś szybko załatwić, dziecko przysnęło w aucie, no to nie ma sensu budzić dziecka, wyciągać z fotelika, wkładać do gondoli, bo wiadomo, że dziecko nam się obudzi. Z fotelikiem, jak zrobimy to w miarę sprawnie, jest szansa, że się nie obudzi i będziemy mieć chwilę, żeby załatwić swoją sprawę, więc nie ma co tutaj czarować, że mamy nie używają tych fotelików, używają ich coraz częściej, coraz dłużej.
Tak. Jest szansa, że się nie obudzi.
Stąd też producenci jakby wychodzą w tą stronę, żeby dbać o tą postawę dziecka w przyszłości.
No to jest akurat bardzo ważne. Dla mnie ważnym aspektem było właśnie to w bazie, bo pierwszy fotelik, który miałam dla Tymka, też miałam z bazą, ale ten fotelik nie był obrotowy. I później jak wymieniałam mu na ten drugi fotelik, to wtedy kupiłam Sironę i właśnie chciałam, żeby była obrotowa. I na początku, jak słyszałam takie opinie od gdzieś tam koleżanek, że ale po co ci taki obrotowy fotelik? Natomiast to jest tak funkcjonalne, zwłaszcza jeszcze dla kogoś, kto jeździ dużo, przemieszcza się po mieście, wkładanie takiego malucha, ale później też takiego roczniaka do fotelika, który jest na stałe przymocowany, jest po prostu ciężkie. Więc ta obrotowość tego fotelika jest naprawdę dużym ułatwieniem.
To jest i duże ułatwienie, usprawnienie, ale przede wszystkim dzisiaj producenci idą w tą stronę, że jak już kupujemy tą bazę, która nadal nie jest tanim produktem, To do tej pory w większości firm było tak, że po roku, po 12 miesiącach, wszystko zależy od wielkości dziecka, po prostu musieliśmy się tej bazy pozbywać razem z fotelikiem.
Dokładnie.
Dzisiaj producenci idą w tą stronę, że jeżeli już kupiliśmy tą bazę, no to fajnie, gdyby ona wystarczyła na dłużej. I większość dzisiejszych marek robi to w ten sposób, że tą bazę zostawiamy pod następny fotelik, czyli dokupujemy tylko tak zwaną skorupę kolejnego fotelika i ona pasuje do tej samej bazy, którą używamy tak naprawdę od pierwszych dni życia.
Mhm.
Więc to też jest
Wydatek, który się rozkłada na w sumie parę lat.
tak, między 3,5 a 4 lata, więc dlatego też klienci zaczęli częściej te bazy kupować, no bo stwierdzili, że no dobrze, to jest może dużo, ale na te 4 lata no to będzie się to opłacało.
Mhm. Mhm. Ważny aspekt, o którym też dużo dziewczyn pisze, to jest zapinanie dziecka w foteliku. Mówi się, że jak mocno kochasz swoje dziecko, tak mocno zaciskaj pasy. I druga sprawa jest taka, że dziecko powinno jeździć jak najdłużej tyłem do kierunku jazdy i z tyłu, że z przodu nie powinno się...
Z tyłu jest bezpieczniej. Na przykład w Skandynawii prawo mówi o tym, że dzieci do trzeciego roku życia muszą jeździć tylko tyłem do kierunku jazdy. W Polsce nie ma żadnego przepisu, który o tym mówi, ale rzeczywiście wszyscy rodzice idą w tą stronę, żeby dziecko jeździło dużo dłużej tyłem. Nie tylko w tym pierwszym foteliku, ale też w tych następnych.
Ale i później.
Więc te następne foteliki są już właśnie obrotowe, że możemy łatwiej dziecko wsadzić, wyciągnąć, ale również są tyłem i przodem do kierunku jazdy. Ja uważam, że na pewno dziecko do 2 lat powinno jeździć tyłem. Im dłużej jeździ tyłem, tym lepiej. Jeżeli zauważamy, że dziecko nie marudzi jadąc tyłem do kierunku jazdy, to niech tak zostanie.
To niech tak zostanie.
Nie pokazujmy mu tego obrotu i tego, że może jechać przodem, no bo wiadomo, jeżeli pojedzie kilka razy przodem, ciężko będzie nam wrócić do tej pozycji.
Spodoba się, tak.
Trzeba też pamiętać, że fotelik zapięty tyłem do kierunku jazdy zawsze będzie miał większy wychył do spania. Więc jeżeli dziecko zaśnie, to będzie miało dużo większy komfort w trakcie podróży.
No i przede wszystkim jest to bezpieczniejsze.
Tak. A zapinanie pasów oczywiście to jest kluczowa sprawa, bo możemy mieć najbezpieczniejszy fotelik, jeżeli nie zapniemy poprawnie dziecka, no to może on nie zadziałać tak jak powinien, więc zawsze wkładamy rękę między pas a klatkę piersiową. W momencie, kiedy naciągamy pas, wyciągamy dłoń i jeszcze dociągamy pas. Ten pas musi naprawdę dosyć mocno przylegać do klatki piersiowej naszego maleństwa.
I nie bójmy się tego, że zrobimy krzywdę.
Nie bójmy się, nic nie zrobimy.
Ma być bezpiecznie.
Zrobimy krzywdę, jeżeli nie zapniemy. Jeżeli zapniemy nawet za mocno, to na pewno nic się nie stanie.
Dokładnie. Chyba wszystko jest już jasne. Po prostu ważne jest, tak podsumowując, żeby przyjechać samochodem, którym najczęściej będziemy jeździć z dzieckiem i dopasować fotelik pod auto, pod jego wielkość. Oczywiście dla mnie aspekt wizualny jest bardzo ważny też. Jest on na samym końcu, wiadomo, bo bezpieczeństwo najważniejsze, ale jednak ja zwracam też uwagę na to, co mi się podoba. Mój wybór padł na Cybexa, z tego względu, że też poprzedni fotelik Właśnie dla Tymka ten drugi miałam, tak jak wspomniałam, Sironę. Bardzo mi się sprawdziła, naprawdę funkcjonalna, więc teraz też chciałam właśnie pójść w tę markę. Wybrałam model Cloud Z i Size, dobrze mówię, tak? Nie mylę nic. Właśnie w takim kolorze pięknej czerwieni, która ślicznie mi kontrastuje z czarnym stelażem wózka. Tak jak mówiłeś, jednak nawet do sklepu wyskoczyć, fotelik wpinamy w stelaż i jest fajnie. No i jeśli chodzi o taki fotelik, to może byś opowiedział trochę o nim więcej, w sensie co on tu ma.
Pokażemy wszystkie funkcje tego fotelika. To, co jest przede wszystkim bardzo fajnego w tym foteliku, to bardzo długa budka, która pozwala nam zasłonić maluszka w okresie wiosenno-letnim, jak również też jesienno-zimowym przed jakimś wiatrem. System od uderzeń bocznych, coś co pochłania 20% siły uderzenia w razie wypadku bocznego. Takich statystycznie w mieście mamy najwięcej, wynikają one z wymuszenia pierwszeństwa. To rozprostowujemy w aucie od strony drzwi. W momencie, kiedy fotelik jest zamontowany na wózku, możemy to schować. Najfajniejszą funkcją chyba tego fotelika jest to, o czym rozmawialiśmy, czyli rozkładanie na płasko. W momencie, kiedy fotelik jest zamontowany na stelażu wózka. No i przede wszystkim baza. Poprzez jeden klik fotelik już jest poprawnie zamontowany, o czym informują nas wszystkie zielone punkty, które znajdują się na bazie. I to, o czym wspominałaś, czyli obrotowość fotelika. To jest jedyny fotelik na rynku, który w grupie 0,13 pozwala nam się obracać. W momencie, kiedy kończymy używanie pierwszego fotelika, na bazę pasuje kolejny fotelik, również z systemem bocznej ochrony, z regulacją zagłówka i fotelik możemy rozłożyć do pozycji leżącej, do pozycji półleżącej i do pozycji siedzącej. Jest on również obrotowy. Obraca się o 360 stopni. W momencie, kiedy dziecko już jest odpowiednio duże i osiąga wzrost, fotelik pozwoli nam się obrócić przodem do kierunku jazdy i nadal mamy delikatny wychył do spania. Na początku mamy wkładkę dla mniejszych dzieci, którą potem demontujemy. Fotelik posiada 9 pozycji regulacji zagłówka.
Chyba wiemy już wszystko, ale jeszcze jedna rzecz mi się teraz nasuwa, czyli to, że też tak słyszałam, że foteliki mają swój termin ważności, a druga sprawa, i czy to prawda, natomiast druga sprawa, jeżeli mieliśmy jakąkolwiek kolizję, nawet niewielką stłuczkę gdzieś tam na mieście, no to taki fotelik nie powinien być już używany. Czy to też jest prawdą?
Tak, to jest prawda. Po każdej, nawet najdrobniejszej kolizji, tak naprawdę powinniśmy oddać fotelik do ekspertyzy, czy to u importera, czy to u producenta, żeby sprawdzić, czy pasy, które raz zadziałały i ochroniły nasze dziecko, zachowają się dokładnie tak samo podczas kolejnego wypadku bądź kolizji. Więc czasami to wykonanie tej ekspertyzy jest tak kosztowne, że przewyższa wartość naszego fotelika. Dlatego też moim zdaniem kupowanie używanych fotelików jest najgorszym wyborem, ze względu na to, że nigdy nie wiemy, czy ten fotelik tak naprawdę nie brał udziału, tak jak wspomniałeś, nawet w drobnej kolizji na mieście.
Mam nadzieję, że wszystkie te informacje, które Przemek Wam przekazał, trochę wyjaśniły, no bo tak naprawdę w internecie możemy przeczytać mnóstwo informacji o fotelikach, ale
Ale sklep stacjonarny pozwoli nam dobrze dobrać fotelik zarówno do naszego wózka, jak również do auta, a to będzie wiązało się z bezpieczeństwem naszego dziecka, więc internet jest absolutnie kopalnią wiedzy na temat testów, porównywań jednej marki do drugiej, ale finalnie moim zdaniem musimy pojawić się w sklepie stacjonarnym, żeby ten fotelik odpowiednio dobrać, dopasować.
dopasować. Czyli sobie po prostu sprawdzamy w internecie testy, wybieramy jedną, dwie marki, które nam odpowiadają, a później już jedziemy do sklepu stacjonarnego i już dopasowujemy, wybieramy ten, który faktycznie będzie jeździł, w którym będzie jeździł nasz maluszek. No dobra, super. To mam nadzieję, tak jak już wspomniałam, że wszystkie wyczerpaliśmy temat, jeśli chodzi o wybór fotelika. Uczulamy wszystkich przyszłych rodziców i obecnych, jeśli wymieniają, żeby też nie oszczędzać na fotelikach, bo umówmy się, bezpieczeństwo naszego dziecka jest najważniejsze i dobrze dobrany fotelik, no to też nasze taki spokój wewnętrzny, tak?
Tak.
No, dziękuję Ci, Przemku, bardzo po raz kolejny za Twoją wiedzę i doświadczenie i my się z Wami już dzisiaj żegnamy.
Ja również bardzo dziękuję. Do widzenia.